Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Uśmiech numer dwa. Naturalnie, nie musisz patrzeć na kamerę i się uśmiechać.
No i jak ci? Inaczej, jak wiesz, że nie zagrasz?
Inaczej, człowiek się bardziej stresuje jednak jak jest poza boiskiem niż jak jest na boisku.
Coś ty.
Wiesz co, naturalną już rzeczą dla mnie jest grać i mieć piłkę w rękach i kontrolować bieg wydarzeń, aniżeli patrzeć, jak to się wszystko toczy i no z piłką się czuję jak ryba w wodzie, więc to jest takie trudne dla zawodowego sportowca oglądać, jak koledzy sobie radzą bez ciebie.
A ty miewasz w ogóle jeszcze stres przed, stres przed meczem?
Tak, zawsze jest stres przed meczem.
Naprawdę?
Pewnie, że tak. To jest taka fajna adrenalinka, to jest taki fajny stresik, bo to oznacza, że wciąż jestem głodny gry. Tak mi się to wydaje i tak sobie to tłumaczę. Natomiast no niewątpliwie stres znika, jak już wchodzę do szatni. Nie wiem, z czego to wynika, ale od wielu lat tak jest, że jak już założę strój meczowy, to już znika stres.
I co, jakiś, co wtedy, co wtedy czujesz?
Nic, i wtedy czuję takie rozluźnienie, wtedy czuję się pewnie, wtedy czuję, idę na rozgrzewkę, robię te wszystkie swoje rutynowe rzeczy, które zazwyczaj muszę zrobić przed meczem, czyli e, zatejpować kostki, rozgrzać się, ta cała rozgrzewka ma swój, mam swoją rutynę, co, jak, po co i dlaczego. I to już się czuję naprawdę, słucham sobie czasami muzyki, oczywiście nie tej na słuchawkach, tylko tej, która jest na sali, czyli zawsze innej, nie jakiejś swojej ulubionej.
Nie na no.
Już czuję się kompletnie wyluzowany.
Wiesz co, tak sobie myślę, że pokonujemy teraz drogę od ciebie do, od ciebie z mieszkania do hali i tą drogę pokonujesz regularnie, treningi, mecze. A, a pamiętasz swój początek, pierwszy mecz, pierwszy wyjazd na trening, jak przyjechałeś do Włocławka?
O ja cię. Nie.
Wiesz, masz coś, masz coś takiego w głowie?
Nie pamiętam pierwszego treningu, jak przyjechałem. Szczerze ci powiem, że E, nie pamiętam. Jak w pierwszym roku tutaj e, grałem, to e, nie mieszkałem akurat w tym mieszkaniu, w którym aktualnie mieszkam, tylko mieszkałem w wynajętym od Bartka Wołoszyna mieszkaniu, które z, z, czyli w swoim starym bloku, tak, byliśmy sąsiadami.
Czyli w moim starym bloku.
E, natomiast, e, natomiast ta droga była inna i, i no, inne też wspomnienia, ale tutaj, jejku, codziennie się jeździ <laughs> na halę co, co najmniej raz, a czasami dwa razy dziennie, o. E, potwierdziły wycieraczki. E, więc e, tych podróży było tak dużo, czasami autem, czasami pieszo, czasami na hulajnodze, zdarzało się, że też na rowerze. Więc nie, nie pamiętam tych, tego, tego początku kompletnie.
Wiesz co, to pytanie to jest taki...
Ale przepraszam, że ci przerwę, odnośnie początku, to pamiętam swój pierwszy przyjazd do Włocławka na podpisanie kontraktu.
No dawaj.
E, I mój pierwszy wy, wywiad i, i w takiej byłem szarej koszulce, pamiętam. E, Biura były zupełnie gdzie indziej, biura były po drugiej stronie, tam gdzie są szatnie zawodników, tam gdzie są e, pokój trenerów, tam chyba było biuro, prawda? I sala konferencyjna teraz tam jest i Wipowska, Wipowska, przepraszam.
I obecny prezes Łukasz Pszczółkowski był wówczas media menadżerem, a ja byłem dziennikarzem wtedy tylko.
I, i obecnie dokładnie tak było.
Tak było.
I wszyscy byliśmy pięk, piękni, młodzi i zostało i.
Szczęśliwi? <laughs> Łączka, a czerwone masz, wiesz o tym?
<laughs> Wiem, ale on długo hamuje.
Dobra. A wiesz, wiesz co, bo chciałem to taki początek do takiego krótkiego twojego wspomnienia.
Muszę ogrzewanie włączyć, będzie głośniej.
No zobacz, no bo trochę, okej, no miałeś przerwę Wrocław-Lublin, ale, a, ale ja powiem tak, no jesteś nasz, jesteś wrocławski, jesteś anwilowy i, i myśl, i właśnie chciałem powiedzieć, że chyba dobrze ci z tym, no na pewno ci dobrze z tym, ale przyjeżdżając tutaj, no nie mogłeś przecież podejrzewać, nie mogłeś nawet myśleć o tym, że to tak, tak się potoczy, że z tym Włocławkiem, Anwilem zwiążesz się nie tylko podpisem na kontrakcie, ale też trochę sercem, nawet nie trochę.
I taki się czuję. Oczywiście, że tak, no nie, że się nie spodziewałem. To trudno się takich y, rzeczy spodziewać. Nie wszystko jest też w karierze sportowca zależne od samego sportowca. E, wiele czynników musi się na to złożyć, że, że w danym miejscu się albo człowiek odnajdzie, zafunkcjonuje, że też będą go chcieli, tak? Tak jak e, historia pokazała e, po dosyć trudnym i dramatycznym dla nas sezonie, kiedy odpadliśmy w ćwierćfinale z pierwszego miejsca. Naprawdę nie spodziewałem się, szczerze powiem, że wrócę do Włocławka i e, już wtedy spakowałem razem ze swoją rodziną, spakowaliśmy wszystkie swoje rzeczy. Nie podejrzewałem, że, że zostanę na jeszcze jeden rok we Włocławku.
Naprawdę?
Tak.
Dlaczego? Tak się czułeś w odpowiedzialności, czy?
No bo czułem się, tak, czułem się w odpowiedzialności. To był sezon, kiedy e, trener Milicić e, jasno i wyraźnie mi powiedział, że e, będę pierwszym rozgrywającym.
I to było takie duże wyzna- wyzwanie, pierwsze dla mnie, pierwsze w karierze. I czułem się odpowiedzialny, współodpowiedzialny, tak to nazwę, e, za tą porażkę. Bardzo mnie cieszył fakt, że wtedy właśnie e, Igor zadzwonił i, i powiedział, że on przedłużył jednak umowę na kolejny sezon i że chciałby mnie mieć w zespole i że chciałby zbudować zespół, który raz jeszcze powalczy o, o medal.
Wtedy, wtedy nie było chyba mowy o walki, walki o medal. Przecież my do... To był ten...
Nie było wśród y, <laughs> dziennikarzy, wśród <laughs> w klubie.
Eee, Okej, wiem, co chcesz powiedzieć.
Nie, tak niezgodnie z przepisami. Jak co?
Nie ma mater... nie ma dowodu filmowego, słuchaj.
Nie ma dowodu filmowego na to. Um.
Zawsze tu siedziałeś?
Tak. Zawsze tu siedziałem od, od pierwszego dnia.
Od początku?
Eee, ław, szatnia była totalnie wyczyszczona. Nie było żadnego zawodnika, z tego co pamiętam, w sezonie, w którym, pierwszym sezonie, w którym ja przyszedłem, który był sezon wcześniej, więc byłem chyba, byłem chyba zawodnikiem, który podpisał jako pierwszy w ogóle kontrakt, tak mi się wydaje.
Latem dwa tysiące piętnastego.
Więc cała szatnia była do mojego wyboru i dostałem dowolność. Wybrałem to stanowisko pracy, przy czym boksy były inne. Były tutaj trzy miejsca, nie dwa, teraz są dwa, a były trzy miejsca, tak się mieściły, tak jak teraz, ale trzy.
Niemożliwe. Przecież jak...
Były te stare szafki i te teraz te stare szafki są, ee, są w szatni gości.
Przecież w czasach, kiedy... Ale słuchaj, kiedy ja tu... Pamiętasz, kiedy ja tu wchodziłem do szatni z kamerą, jeszcze zamiast Artura, i robiliśmy kulisy, no to ja stałem w tym miejscu, bardzo często koło...
Tak. Ale mówię, szafki zajmowały tyle samo miejsca, tylko że były trzy boksy. Były do, zdecydowanie węższe.
Okej.
Pamiętam, że była taka sytuacja, że siedział między mną a Zyziem siedział jeszcze ktoś. Więc jeszcze ktoś tutaj był.
I nie zapomnij o mnie, że ja tu siedziałem.
Damian Ciesielski chyba. Damian Ciesielski? Damian Ciesielski, dobrze pamiętam.
Ja pamiętam, że tam siedział Chylu, Tyler House siedział tutaj chyba, nie?
I jeszcze był Chase Simon kiedyś.
A szef...
Czy ogólnie to miejsce jest Szymona Szewczyka. Był też Zyziu, ale to miejsce jest Szymona Szewczyka i e, Szymon zakleił je takimi e, taśmami policyjnymi, ale, ale ze względu na to, że no, dołączył do nas Malik, no to, no to potrzebne było jedno stanowisko i, i Daniel się tutaj przeniósł.
Szef właśnie. Dlatego jest napisane Daniel Dawdo. Łączka, jakie masz skojarzenie, jak myślisz o tej szatni?
Dobre mam skojarzenia. Pamiętam tą szatnię z takiego jednego momentu, kiedy awansowaliśmy do finału ze Stelmetem. Po tym wariackim meczu, wariackiej końcówce, ogólnie wspaniałej serii. Myślę, że naprawdę jednej z lepszych w historii polskiej koszykówki, dosyć zaciętej i, i w której się zmieniało prowadzenie raz na jedną, raz na drugą korzyść. No i tutaj właśnie potem Igora przemowa i nasza radość i ten finał, upragniony finał po sezonie, mówię cały czas tym poprzednim, kiedy ten finał był marzeniem, kiedy zajęliśmy pierwsze miejsce w sezonie zasadniczym, to rok później e, dopiero osiągnęliśmy ten wynik i, i pełne niedowierzanie, ale ta radość i, i świętowanie z, najpierw z kibicami na boisku, a potem tutaj w szatni, no coś niewiarygodnego. No z tym mi się momentem e, myślę, że najbardziej kojarzy.
Robimy ten materiał dzisiaj właśnie w kontekście tych, tego trzydziestolecia, w kontekście drużyny, do której zostałeś wybrany głosami kibiców i, i co to ten mecz ze Stelmetem to taka, takie pierwsze, pierwsze wspomnienie, czy, czy jakiś inny moment?
Hmm.
Dzisiaj, dzisiaj zostaniesz, pamią- zostaniesz pamiątkowo uhonorowany, będzie też film na Telebimie, tak jak to było w przypadku Geroda i, i Andrzeja Pluty.
Nie, no. Mhm.
Mm, tam będzie parę, będzie parę momentów.
Ten moment to powiem, powiem wam, że, że, że ten moment to taki chyba, który mi najbardziej zapadł w pamięć, no to pierwsze mistrzostwo. Końcówka meczu, kiedy to naprawdę stało się faktem. No. I, i oglądanie tego gdzieś tam, przypominanie sobie tych fajnych momentów, ee, no to było, jest bardzo przyjemne, nie będę ukrywał i to jest taki moment, który najbardziej mi zapadł w pamięć. Myślę, że będzie jeszcze się długo utrzymywał w mojej pamięci.
To trochę straciłeś głowę, nie? Wtedy tak nie dowierzałeś, skakałeś, łapałeś się za głowę.
Ojejku, no to była taka... Nie byłem na to przygotowany, nie wiedziałem, jaką <laughs> cieszynkę zastosować, więc e, po prostu emocje, emocje wychodziły. Trochę płaczu, trochę szczęścia, trochę skoków na siebie nawzajem. E, no nie, no to jest, było spełnienie marzeń, niewątpliwie. I, i mówię, z tego samego dołu, gdzie startowaliśmy, e, zbiliśmy się na sam szczyt. E, to była naprawdę długa, ciężka droga. Między innymi po drodze był ten mecz ze Stelmetem. To ten sezon naprawdę był czymś wyjątkowym, rozpoczęty super Pucharem Polski, zakończony Mistrzostwem Polski, więc no, no wspaniały rok.
Pełnia szczęścia. Tędy wychodzisz na mecz zawsze, a dzisiaj wychodzisz i nie będziesz grał.
Tak, to jest... To się okaże, zobaczymy.
No właśnie, będziesz czy nie będziesz?
Tajemnica, tajemnica zawodowa. To trzy.
Ten materiał jest puszczony po meczu.
E, nie będę.
Nie będzie, czyli właściwie nie zagrałeś.
<laughs> Właśnie nie zagrałem.
No dobra, i teraz powiedz mi trochę o takiej rutynie przedmeczowej. Masz swoją rutynę, pewne rzeczy robisz, pewne rzeczy wykonujesz, a dzisiaj tak naprawdę robisz to tylko w jakim celu?
Tak. W celu przygotowania sobie w głowie, że zrobiłem wszystko tak, jak robiłem zawsze do tej pory, że jestem gotowy do, na pojedynek. Byłem w e, trakcie odpraw e, taktycznych e, przed rozpoczęciem meczu.
Wyanalizowałem razem z drużyną, chociaż no nie byłem przewidywany do, do grania, to tak czy inaczej analizowałem z drużyną cały czas wszystkie zagrywki i, i, i zawodników, więc jakby cokolwiek się miało wydarzyć, to ja jestem gotowy do gry.
No właśnie o to chciałem zapytać, czy jak cokolwiek byś miał grać,
Tak jest, więc moja, moja forma niewątpliwie to jest duża zagadka i duży znak zapytania przy na przykład.
Forma jest zawsze dobra.
<laughs> Najważniejsza jest wiara kolegów z drużyny. Chodzi o to, że przez trzy tygodnie nie robiłem nic, więc trudno jest mówić o tym, w jakiej jestem dyspozycji. Na pewno fizycznie nie czuję się w stu procentach gotowy do gry, ale wiemy, na czym polega sport zawodowy. E, nigdy nie jest tak, że jest idealnie, więc jakby zaszła taka potrzeba, to jestem w stroju meczowym, jestem gotowy do gry.
To prowadź do parku.
Come on, people, come on! Let's go, I'm one, two, three. Okay, run back, run back. You got it. You got it. Dobra, dobra, chcemy tego, chcemy. Cut, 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 cut. Brawo, brawo. To jest to, to jest to.
Otwarte rzuty.
Oh, hey!